Zostaw dzieci w spokoju. Są pod opieką Avengersów. Chociaż właściwie nie jestem w zespole. Jeszcze. Ultron użył zaawansowanej techniki, promienia elektromagnetycznego, by zamienić Nowy Jork w prehistoryczne śmietnisko, pełne bezmózgich, metalowych bestii. Ale ja znalazłam lepsze zastosowanie dla jego technologii. Powiedziałam Iron Manowi i bratu, że pomogę, jeśli będę miała własnego mechazaura. I udało się. To znaczy, nam się udało. Możecie już wyjść. Jestem Shuri, księżniczka Wakandy i siostra Czarnej Pantery. Baliście się? Rozumiem. Ja też się bałam. Ale razem możemy być odważni. Jestem tutaj, by uczynić was oficjalnie nieoficjalnymi Avengersami, takimi jak ja. Potrzebuję waszej pomocy. Niech żyje Wakanda! Gdybyśmy wdarli się pod kopułę, pomoglibyśmy Avengersom w środku. Czekaj. Te roboty są jakieś dziwne. Halo? Czy ktoś mnie słyszy? Shuri? Czarna Wdowa. Ultron okrył miasto promieniem, który zakłóca pracę technologii. Ale jak te dzieci dowiodły, jego roboty wytrzymują moc promienia. Musicie wykorzystać te części do budowy mechazaurów. Mecha... czego? To proste. Potrzebujecie magnetycznych procesorów polaryzacji. Będzie potrzebny baner. Bez odbioru. A teraz pora znaleźć T'Challę i wyratować go z kłopotów, w jakie wpadł z przyjaciółmi.
Avengersi idą prosto w moją pułapkę. Wszyscy są zgubieni. Nikt nie powstrzyma Ultrona. Wkrótce będziemy w Muzeum Nauki. Ultron ma tam elektroniczne urządzenie do wyłączania technologii w mieście. Nie całej. Zmodyfikowałem te mechazaury częściami z wartowników, które pomogą nam zwyciężyć. Prawda, żelazna łapo? Mówisz o mechazaurach, które zmodyfikowałeś ty i moja siostra. Bardzo mi pomogła. Przydałaby się teraz. Jest nas tylko troje, to znaczy sześcioro. Mamy zadanie. Jesteśmy. Żadnego ruchu między nami a muzeum. Kapitanowi Ameryce i Thorowi udało się odwrócić uwagę sługusów Ultrona. To powinno być łatwe. Iron Man, zaczekaj. To Ultron. Dziękuję wam, Avengersi, że nie musiałem was wszystkich wyłapywać. Sądzisz, że zwyciężysz? Z jakąś armią? Chyba z tą armią, Tony. Jest ich zbyt wielu. Szabloszpon, atak. Nie skrzywdzisz moich przyjaciół. Co powiesz na skrzywdzenie ciebie? Nic z tego. Nikt nie zadziera z Avengersami. T-Rexowi przyda się więcej żelaza w diecie. Hej, zostaw żarty zawodowcom. Iron Man, jakieś ostatnie słowa? Pożegnaj się ze swoim cennym promieniem. Niech żyje Wakanda. Tak. Udało mi się. Być może świętowałam przedwcześnie. Oczywiście, tę maszynę można odbudować, ale wy zostaniecie zniszczeni na zawsze. Jestem z ciebie dumny, siostrzyczko. A to pociecha w ostatnich chwilach. Tylko opóźniliście mój ostateczny triumf. Nie bądź taki pewny, Ultron. Shuri, dowiodłaś, że jesteś bohaterką. Chcesz wypowiedzieć hasło? Jestem zaszczycona. Avengersi, do boju!
Shuri zniszczyła elektromagnetyczny promień Ultrona, a my zniszczymy jego armię. Wy, głupcy, zmiażdżę was, a potem odbuduję maszynę. Zawrócę wasz świat do czasów prehistorycznych. Tylko ja jestem wart technologii. Mechazaury, do ataku. Czarna Wdowo, twój mechazaur jest przerażający. A dla mnie cienisty pełzacz jest śliczny, zwłaszcza gdy poluje na roboty. Nigdy więcej nie zasnę. Dlaczego to dla mnie nie zrobiono pająka? Stój, gromokopytny! To niezła zabawa, ale potrzebujemy prawdziwego planu. Roboty to drony. Jeśli wyłączymy sygnał Ultrona, staną wszystkie. Wy robaki. Nie wiecie, że wymarliście. Musimy ratować Ironmana. Nikt nie zaczepia mojego brata prócz mnie. Dzięki za wsparcie, Shuri. A teraz mechazaury muszą uderzyć razem. Ten wasz złom nie zwycięży Ultrona. Pokażmy mu wszystko, co mamy. Nie. Tylko opóźniacie nieuniknione. Powrócę. Połączenie z Ultronem jest zerwane. Przegrani stali się skamieliną. Zwyciężyliśmy dzięki mechazaurom. Czasami uwielbiam być Avengersem. A kiedy indziej mniej to lubię. Wybacz, że byłem nadopiekuńczym bratem. Powinnaś wstąpić do Avengersów. Dziękuję, ale będzie mi lepiej w Wakandzie. Tam jest więcej drzew, a mniej ultronów. Przed wyjazdem musisz spróbować nowojorskiej pizzy. Czy ktoś widział Hulka i Thora? Mogliby pomóc. O nie. Obawiam się, że pizza się skończyła.